W tym pudełku jest najtańszy robot sprzątający Xiaomi. Poznajcie Xiaomi Robot Vacuum E pięć, czyli odkurzacz automatyczny za około trzysta złotych. Co w tej cenie otrzymujemy? No niestety niewiele. Jest niska moc ssania, niezbyt zaawansowane szczotki czyszczące, do tego brak jakichkolwiek systemów nawigacji po pomieszczeniach, przez co robot po prostu jedzie tam, gdzie jakimś fartem uda mu się dojechać. Do tego mamy jeszcze ściereczkę do pracy na mokro, jednak no tu trzeba uważać, bo woda jest podawana wyłącznie w sposób grawitacyjny, bez jakiegokolwiek zabezpieczenia elektronicznego. Oznacza to, że owszem, będzie podawana woda podczas jeżdżenia, ale także gdy robot wróci do ładowarki, przez co po kilku godzinach możemy zauważyć całkiem sporą kałużę. Lepiej już coś dorzucić, poczekać na jakąś fajną promocję lub po prostu kupić używany sprzęt, który jednak no skuteczniej pozwoli odkurzyć nasze wnętrza. A co ty sądzisz o takim bardzo tanim robocie Xiaomi? Koniecznie daj znać w komentarzu. Zaobserwuj też po więcej technologicznych ciekawostek.